Witam serdecznie. Tematem dzisiejszego filmiku będzie taśma smok. Taśma smok używana do firanek, do zasłonek. Taśma żyłkowa, dostępna również w wersji bawełnianej. Przed zakupem firany musisz zmierzyć oczywiście karnisz. I teraz opisana, proponowana skala jeden do dwa i pół przez producenta tych oto taśm to oznacza, że na jeden metr firany po zmarszczeniu przypada dwa i pół metra firany. Tak? Czyli dwa i pół raza więcej firany musisz kupić niż, em, niż wynosi wymiar Twojego y, karnisza. Tak na chłopski, y, tak na y, chłopski rozum tłumaczę. <laughs> Staram się przynajmniej y, tłumaczyć y, przejrzyście i prosto, bez y, zbędnych y, filozofii, jak to powiem. Dobrze, na przykład jeśli masz szerokość karnisza metr dwadzieścia, zalecany przez producenta wymiar będzie trzy metry firanki. Jednak z własnego doświadczenia wiem, że i osobiście zalecam kupowanie firany jeszcze raz tyle, czyli na na przykład metr dwadzieścia karnisz proponuję kupić dwa czterdzieści firanki i dwa czterdzieści taśmy smok. Jednak fałdy w tej taśmie mogą być luźniej ściągnięte, co widać, mam nadzieję, że to widzicie. Po tej stronie są ściągnięte w skali jeden do dwa i pół, po tej, po tej stronie są, taśma jest ściągnięta w skali jeden do dwóch. Jest to niewielka różnica, ale widoczna różnica. Jeszcze chciałam tutaj dodać tylko kilka szczegółów odnośnie wszywania taśmy.
Jak wszyć taśmę? Mam nadzieję, że już wiecie, bo skoro jesteście tutaj, to znaczy, że oglądacie moje filmiki i wszystkie wiadomości publiczne odnośnie taśmy zostały opublikowane w filmikach. Jednak dla Was, specjalnie dla, dla osób wspierających mój kanał, szczegółowo omówię wszywanie taśmy. Taśma smok nadaje się do przyszywania do firanek, które mają żabki, czyli po prostu upinasz żabki na górze taśmy. Taśmę przyszywasz na jeden milimetr od góry i jeden milimetr od dołu. Oczywiście nic się nie stanie, jeśli taśmę przyszyjesz przy tych kieszonkach, czyli troszeczkę niżej, i nic się nie stanie, jeśli taśmę przyszyjesz troszkę wyżej, ale zalecam milimetr od brzegu i milimetr od brzegu. Wszywając taśmę, podkładasz taśmę pod spód, najlepiej jeden centymetr, żeby też nie było za sztywno, jeden centymetr pod spód i przyszywasz taśmę. O co chodzi z kieszonkami? Nie każdy wie, że taśmy transparentne mają kieszonki. To są takie kieszonki. Do czego te kieszonki służą? Te kieszonki służą do upinania tak zwanych haczyków, yy, które yy, są w kompletach do karniszy sufitowych. Takie haczyki, którymi o, haczyk wchodzi w obie kieszonki i podtrzymuje firankę. Takie haczyki są co kawałeczek. Co kawałek. Do ym, karniszy sufitowych. To tyle o tej taśmie. Istnieją taśmy szersze.
Jednak piątki, również węższe, jednak piątki pięć centymetrów to jest taki standard i to jest taka najpopularniejsza taśma marszcząca do firan. Jeżeli masz problem ze zmierzeniem na przykład długości firan, nie wiesz od jakiego momentu mierzyć firany, do jakiego momentu mierzyć firany. Jeśli masz sugestie dotyczące firan czy zasłon, dotyczące moich filmików, jeżeli masz pytania, pytaj śmiało, po to tu jestem, jestem specjalnie dla Ciebie, więc z przyjemnością odpowiem na każde pytanie, z przyjemnością doradzę, z przyjemnością opiszę każdy problem, który Cię trapi. Również możesz liczyć na indywidualną kalkulację wymiarów, na przykład firan, zasłon, taśm i tym podobnych według Twojego rozmiaru karnisza, również różne szczegółowe informacje na inne tematy dotyczące szycia, czy też taśm, ich wyglądu i zastosowania. Dziękuję serdecznie jeszcze raz, że jesteś, buziaki. Dzisiaj taśma smok, w kolejnym poście, w kolejnym filmiku inna taśma, koniecznie oglądaj.